Słowiańska wiara to ziemia, to matka, to prochy przodków.
Słowiańska wiara to woda, to krew, to nasze dziedzictwo.
Słowiańska wiara to ogień, to siła, to duszy oczyszczenie.
Słowiańska wiara to wiatr, to pamięć, to wieczny czas.
Moje zainteresowania i fascynacja mitologią słowiańską i ogólnie kulturą i historią tych ziem rozpoczęła się, nie wiem, około może 12-13 lat temu. Chodziło o to, że mnie bardzo interesowało wszystko to, co rodzime, to skąd się wywodzimy, gdzie są nasze korzenie. Pierwsze książki, pamiętam Aleksander Gieysztor, Mitologia Słowian, odkryta w naszej szkolnej bibliotece. Doszedłem do wniosku, że to jednak to są moje korzenie i że to jest dla mnie moja wiara, moja religia.
Wzywam Ciebie, Swarożycu! Wielki Boże, Synu Swarogowy, święty ogniu! Sława Tobie! Sława!
Jesteśmy Związkiem Wyznaniowym Słowiańska Wiara. Wyznajemy bogów słowiańskich, czcimy ich, składamy im ofiary. Taka jest nasza religia.
Swarożycu, uświęć te ofiarne napoje i strawy, by Twej mocy nabrały.
Rok obrzędowy składa się z czterech głównych świąt.
Byśmy spożywając je, bliżsi Bogom byli. Czyń swe ciało, zioła święte, które oczyszczą to miejsce i przyniosą wszystko, co dobre dla nas i dla naszych rodzin.
Są to przesilenia wiosenne, gdzie jest pierwszy dzień wiosny, Noc Kupały, kiedy jest pierwszy dzień lata, na święto plonów, kiedy jest pierwszy dzień jesieni i na Szczodre Gody, kiedy jest pierwszy dzień zimy.
Plon niesiemy, plon gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po stokorcy stopy dało. Plon niesiemy, plon gospodarza dom. Co z nad gęstwin lasów płaszczem smolistym okrywasz dzień skwarny. Wzywam cię, władco starodawnych mocy, co lan wywracasz na żergowi chórze.
Moja modlitwa jest wtedy, kiedy śpiewam, kiedy też czuję to uniesienie związane z dawną muzyką, a także wtedy, kiedy jestem w lesie, kiedy znajduję się w miejscach, które budzą we mnie takie uczucie przejmującego piękna. To jest forma modlitwy.
Zginasz do korzeni, Śmiertelnie bladej błyskawicowania.
Często piszę wiersze, które z założenia mają być wykorzystywane na obrzędach, na rytuałach słowiańskich.
Perunie jasny, panie znaku czasu, poszła rozświetla nieba przestwórcze, Perunie straszny, cudna gestina słowy, płaszczami smolistym okrywasz dzień skwerny, wzywam cię.
Część z nich przybiera również postać śpiewaną, jest do nich układana melodia i mogą one zostać odśpiewane na obrzędzie jako część rytuału. Jako nastolatka zaznajomiłam się z grupą, która odtwarzała obrzędy słowiańskie. Przyszłam na pierwszy obrzęd, obejrzałam to i spodobałam wtedy około 17 lat. Spodobało mi się na tyle, że zaczęłam uczestniczyć w tych obrzędach, później już sama je również prowadzić.
Dla nas bogowie są po prostu tym, co jest tu wszędzie dookoła nas. Bogowie to powietrze, które nam dali, piękne kwiaty i zboża, i słońce, i radość życia. Gdy chcę prosić o coś bogów, bądź też konkretnego Boga, to wtedy się bezpośrednio zwracam w zaciszu domowym. Nie potrzeba do tego jakichś świątyń.
Święty ogniu, Synu Swarogowy, Wielki Boże! Gdy Weles otwiera bramy Twego tajemnego świata, nawie dusze naszych przodków powracają
Dziady są świętem szczególnym, jako wyraz naszego przywiązania do naszych przodków, do założycieli naszych rodów.
z otchłani wieku, z otchłani czasu. Dziadowie, przyjdźcie do nas!
Rozpoczyna się właściwa część obrzędu, czyli przyzywanie przodków. Przyzywamy ich, zapraszamy do nas, by z nami wieczerzali, prosimy, by nas wspierali.
Sława wam Ojcze, sława wam przodki!
Przewodzi obrzędowi zwykle żerca, czyli człowiek do tego przeznaczony, człowiek, który nawiązuje kontakt z bogami, z duchami, składa ofiary. Funkcje kapłańskie u nas pełnią i mężczyźni, i kobiety. Najważniejsza jest siła charakteru, charyzma, to coś w sobie głęboko, co powinno się mieć, żeby móc być żercą czy żerczynią.
Pomiędzy ludźmi, którzy widzą się pierwszy raz, czasami stwarza się jakaś taka niezwykła więź. Ludzie, którzy zaczynają się tym interesować, zaczynają inaczej patrzeć na życie. Bardziej zaczyna odgrywać w ich życiu rolę honorowe zachowanie, odwaga, próba doskonalenia się przede wszystkim we wszystkich aspektach, czy nauki, czy pracy, czy życia prywatnego, relacji z innymi osobami.
Ludzie, którzy pojawiają się, przychodzą na święta słowiańskie, święta pogańskie, często ubierają się w stroje bądź historyczne, nawiązujące do dawnej epoki sprzed 1000 lat, bądź też ubierają się w szaty obrzędowe wzorowane na strojach ludowych.
Odzienie, jakie mam na sobie, jest odzieniem słowiańskim z okolicy X wieku. Zostało odtworzone za pomocą ikonografii, czyli dawnych obrazków, powiedzmy jak ikonografia na drzwiach gnieźnieńskich. Będąc już ubrany tak jak jestem, kiedy znajdę się na łonie przyrody, jak często mam okazję, idąc samotnie w lesie, zaczynam zastanawiać się, czy przyroda wokół mnie jest tak naprawdę ożywiona i czy nie posiada jakiejś wspólnej, łączącej ją duszy.
Po każdym święcie, jak skończy się sfera obrzędowa, jest biesiada. Biesiada jest radosna. Jak mi kolega jeden powiedział, który się tym interesuje, co mu się podoba w naszych świętach, że my je naprawdę obchodzimy. My idziemy w las, my nie siedzimy przed telewizorem, nie puszczamy kolęd z magnetofonu i koniec.